Cóż to za przekleństwo spada na niektórych, że nigdzie nie mogą czuć się dobrze? Ani gdy świeci słońce, ani gdy go nie ma, ani z ludźmi, ani w samotności. Oto doprawdy coś niezwykłego, nie wiedzieć, co to dobry nastrój. Największymi nieszczęśnikami są ci, co nie mają prawa do nieświadomości. Mieć wysoce rozwiniętą świadomość, być w każdej chwili świadomym, w każdym momencie zdawać sobie sprawę z własnego położenia względem świata, żyć w ciągłym napięciu poznawczym, to być straconym dla życia. Poznanie jest dla życia utrapieniem, świadomość zaś to otwarta rana w rdzeniu życia. Czyż człowiek nie jest zwierzęciem wydanym na pastwę śmierci? I czyż nie jest tragedią bycie człowiekiem, to znaczy zwierzęciem wiecznie niezadowolonym, zawieszonym między życiem a śmiercią? Mam już serdecznie dość, albo raczej, jestem zupełnie zdruzgotany ciężarem tego przywileju bycia człowiekiem. Gdybym tak mógł z miejsca zrezygnować, ale czym miałbym się stać, zwierzęciem? Przebytą drogą nie mogę pójść wstecz. Poza tym istniałoby ryzyko, że stanę się zwierzęciem obznajomionym z historią filozofii. Zostać nad człowiekiem? Nie, to niemożliwe i głupie, to jakaś śmieszna mrzonka. Czy nie ma jakiegoś pośredniego rozwiązania, od czegoś w rodzaju nadświadomości? Czy nie można by żyć poza, nie zaś z tej strony, bliskiej zwierzęcości, wszelkimi złożonymi formami świadomości, poza niepokojami i udrękami, poza nerwową szarpaniną i przeżyciami duchowymi, w jakiejś sferze egzystencji, gdzie dostęp do wieczności nie byłby li tylko mitem? Co do mnie, składam dymisję z człowieczeństwa. Nie chcę już i nie mogę nadal być człowiekiem. Bo i cóż jeszcze mogę zrobić w tym charakterze? Pracować nad jakimś systemem społecznym i politycznym, albo unieszczęśliwić jakąś panienkę? Wyszukiwać niekonsekwencje w systemach filozoficznych albo działać na rzecz jakiegoś ideału moralnego bądź estetycznego? Wszystko to wydaje mi się zbyt mało. Zresztą gdyby nawet wydawało mi się czymś wielkim, jak to bywa niekiedy, i tak nie potrafiłoby mnie pociągnąć. Rezygnuję ze swojego człowieczeństwa. Nawet jeśli na drabinie, po której zamierzam się wspinać, będę sam, samuteńki. A zresztą, czyż nie jestem absolutnie sam w tym świecie, od którego nie oczekuję już nic? Gdzieś poza wszelkimi obiegowymi ideałami i zwykłymi formami, w jakiejś nadświadomości, może jeszcze dałoby się oddychać. Tam upojenie wiecznością rozpuściłoby wszystkie skazy tego świata i już nic, żaden problem ani żadna duchowa udręka nie mąciłoby ekstazy wieczności, w której byt byłby równie czysty i niematerialny jak niebyt.